Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na dwudziesty szósty dzień lutego. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Marka, dziesiąty rozdział, wersety od trzynastu do szesnastu. Przynosili Jezusowi dzieci, żeby ich dotknął, lecz uczniowie szorstko zabraniali im tego. A Jezus, widząc to, oburzył się i rzekł do nich: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. Do takich bowiem należy Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, kto nie przyjmie Królestwa Bożego jak dziecko, ten nie wejdzie do niego. I biorąc je w objęcia, kładł na nie ręce i błogosławił je. Moi drodzy, to, że dzieci cieszą się szczególnymi przywilejami przed Panem Bogiem, to jest fakt. Chociażby dzisiejsza Ewangelia to pokazuje. Jezus często mówił nam w Ewangelii, że jeśli nie staniemy się jako dzieci, nie wejdziemy do Królestwa Bożego. W kontekście tych wydarzeń, które dzieją się na świecie, tych niepokojów, które być może są w naszych sercach, chciałbym opowiedzieć takie dwie krótkie historyjki, które usłyszałem w dniu wczorajszym, o tym, jak dzieci są niesamowicie otwarte na łaskę Bożą i jak są gotowe do tego, by współpracować z Panem Bogiem. Właściwie te dwie historie są połączone, pochodzą z jednej rodziny. Otóż zdarzyło się, że w pewnej rodzinie w, w nocy obudziło się czteroletnie dziecko, bardzo przestraszone, i mówi: mamo, mamo, śniło mi się, że jeden wielki kraj został cały wodą zalany. Módlmy się, aby, aby tak się nie stało. Módlmy się, aby ratować tych ludzi w tym kraju. No i samo to dziecko zaproponowało, żeby modlić się po prostu dziesiątkiem różańca za ten kraj. Rodzice oczywiście wykorzystali tę sytuację i zachęcili dzieci do modlitwy o ratowanie grzeszników. Włączyli w tę modlitwę również koronkę do Bożego Miłosierdzia. No i zdarzyło się któregoś dnia, że e, nadszedł czas koronki, a to samo dziecko mówi: mamo, a może byśmy tylko dzisiaj ten dziesiątek odmówili? Nie chcesz ratować grzeszników, odpowiedziała mama. Na co dziecko oczywiście z całą powagą odpowiedziało, że chce i z wielką radością odmówiło koronkę do Bożego Miłosierdzia o ratowanie grzeszników. Dlaczego o tym mówię?
Bo moi drodzy, w tej całej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, trzeba, abyśmy uchwycili się miłosierdzia Bożego, abyśmy uchwycili się naszego Ojca, który jest w niebie, bo On naprawdę jest dobry i On chce udzielać nam swoich łask. On chce udzielać wszystkim swoim dzieciom swoich łask, ale potrzebuje pretekstu i tym pretekstem może być nasza modlitwa. Kiedy miałem spotkanie z ministrantami, zapytałem ich, czy wiedzą, co się wydarzyło na Ukrainie. Oni mówią, oczywiście, że wiemy. No i co wy na to? No i oni, że no, no wojna i, i, i że to niebezpieczne i tak dalej. A mówię, a może byśmy tak bardzo konkretnie zawalczyli też o ten pokój na świecie, chociażby właśnie modlitwą. No i na zbiórce było kilkunastu ministrantów. Zadałem pytanie, kto z was byłby gotów odmawiać jeden dziesiątek różańca o pokój na świecie i ratowanie grzeszników? I tak naprawdę bez wahania większość podniosła ręce. W końcu ten ostatni wahający się e, mówi, no ale jak to, przecież to czasu potrzeba. Ja mówię, nawet w drodze do szkoły możesz ten dziesiątek odmówić. Na co on też podniósł rękę do góry. Jak więc widać, naprawdę dzieci warto zmotywować i warto je zachęcić do modlitwy, bo one mają naprawdę dobre serca. One naprawdę mają wiarę, która, której możemy się od nich uczyć. Ukierunkuj, ukierunkujmy ich wiarę. Włączmy ich w naszą walkę o ten świat, o pokój na świecie i o ratowanie grzeszników. A one na pewno skorzystają z tych naszych propozycji. Mamy tego zresztą przykład chociażby podczas naszej wieczornej modlitwy różańcowej, kiedy to często dodzwaniają się rodzice wraz z dziećmi, no i dzieci z wielką radością prowadzą poszczególne dziesiątki różańca. Spróbujmy. Naprawdę warto. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.